Ciągle ta sama historia, nowy dodatek i nowy problem, a do tego nigdy nie wiadomo, czy i kiedy w ogóle coś będzie naprawione. Tak było przecież z pakietem Wilkołaki czy ostatnim dodatkiem Licealne Lata. To może być naprawdę denerwujące. Nie tak dawno, bo zaledwie dwa dni temu na oficjalnym koncie The Sims cztery na Twitterze pojawił się niecodzienny wpis. Ja jestem SimArtur i dzisiaj powiem wam o nowym sposobie The Sims na walkę z błędami w The Sims cztery. Czy się uda? Wielu z nas miało dość poważne problemy, a na pewno dość denerwujące po wyjściu ostatniego dodatku Licealne Lata. Musiało chyba to nieźle zdenerwować całą społeczność The Sims, skoro doczekaliśmy się tak niecodziennej odpowiedzi ze strony twórców. W poniedziałek na oficjalnym Twitterze The Sims pojawił się dość kontrowersyjny wpis, który miałby świadczyć o próbie wprowadzenia większej przejrzystości ze strony twórców gry, jeśli chodzi o wszystkie aktualizacje i poprawki do gry. A zatem co ty myślisz na temat tego nowego rozwiązania? Zgodnie z informacją, która została umieszczona, dowiadujemy się o uruchomieniu specjalnego nowego kanału na Twitterze. Będzie miał on nazwę The Sims Direct i zgodnie z zapowiedzią nowe konto ma służyć jako bezpośrednia linia informująca użytkowników o wszystkich znanych aktualizacjach do gry, poprawkach oraz rozpoznanych błędach w grze od galerii po wszystkie dodatki do gry podstawowej. Oczywiście nie wiemy jeszcze, jak to wszystko będzie działało, ale możemy przypuszczać, że dzięki temu będziemy mieli więcej informacji na temat tych wszystkich utrudnień, no i że dotrą one do nas dużo szybciej. Dzięki temu może będziemy mieli również trochę więcej wiedzy na temat tego, jak gra będzie rozwijana. Oczywiście, żeby się dowiedzieć, musimy jeszcze trochę poczekać. Wszystko brzmi fajnie, dla mnie jednak nie jest do końca jasne, gdyż nie wspomina się nic o użytkownikach, którzy nie korzystają z Twittera. Miejmy nadzieję, że przyniesie to właściwy skutek i nie będziemy mieli ciągłych problemów z The Sims cztery. Wbijajcie łapkę w górę, a zanim pojawi się nowy film, to możecie obejrzeć ostatni, który się pojawi już za moment. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.